Witamy w programie Hello 2, interaktywnym podręczniku do nauki języka angielskiego w szkole podstawowej. Aby obejrzeć daną stronę podręcznika, możecie wybrać nazwę rozdziału i dwukrotnie ją kliknąć. Otworzy się wtedy pierwsza rozkładówka z danego rozdziału. Dwukrotnie kliknąć nazwę lekcji. Wpisać żądany numer strony za pomocą klawiatury komputera lub Twojego modelu tablicy. Pamiętajcie jednak, by kliknąć jeszcze przycisk Go. Wybrać rozkładówkę widoczną na podglądzie lub przewrócić kartkę. Aby z rozkładówki powrócić do spisu treści, kliknijcie ikonę domku. Kliknięcie tego znaku powoduje przejście na następną stronę podręcznika. Kliknięcie tej strzałki lub takiego znaku powoduje powrót na poprzednią rozkładówkę. Z kolei ten znak przenosi nas na ostatnią dostępną rozkładówkę, a ten na początkową. Kliknięcie podświetlanego ekranu powoduje jego powiększenie. Na każdym ekranie dostępne są następujące narzędzia. Pisak w 12 kolorach o 9 grubościach. Zakreślacz w 3 kolorach. Korektor, dzięki któremu możemy wymazać dowolne elementy. Jeśli zamażemy na przykład wyrazy w odwrotnej kolejności, po kolei będziemy mogli je odsłonić za pomocą strzałki. Gumka do ścierania. Narzędzie kasujące ostatnio postawiony znak. Narzędzie do kasowania wszystkiego.
Opcja Notatka, pozwalająca na szybkie zapisanie czegoś ważnego w programie Notatnik. Uwaga! Można to zrobić tylko za pomocą klawiatury z komputera. Stoper pozwalający kontrolować czas wykonywania ćwiczeń. Czysta tablica, która umożliwia zapiski na niej w dowolnym fragmencie lekcji. To, co napiszemy na tablicy, zostanie zachowane, dopóki tego nie zetrzemy lub nie wyjdziemy z programu. Do notatek można w każdej chwili wrócić. Można też je sobie wydrukować. Narzędzie pozwalające na pokazanie wybranej części ekranu, np. zdjęcia. Aby wyjść z tego narzędzia, jak i z każdego innego, należy kliknąć górną strzałkę. Szkło powiększające, pozwalające na powiększanie dowolnego fragmentu rozkładówki. Aby powrócić do rzeczywistego rozmiaru, klikamy tutaj. Przesłona i szkło powiększające mogą działać razem. Pamiętajcie, że strzałka znajdująca się na górze paska narzędzi służy do zakończenia pracy z którymkolwiek narzędziem. Pasek z narzędziami można dowolnie przesuwać. Ćwiczenia, do których dołączono nagrania, oznaczono w ten sposób. W dowolnym momencie nagrania możemy pokazać transkrypcję, a także odsłuchiwać wybrane fragmenty. Wystarczy wtedy kliknąć na tekst. Transkrypcję również można wydrukować. Okno odtwarzacza można dowolnie przesuwać. Ten klucz umożliwia Wam sprawdzenie wykonanego ćwiczenia. Okno z kluczem można również przesuwać.
Ikonka ze strzałką informuje, że można otworzyć dodatkowe ćwiczenie interaktywne, znajdujące się także na płycie CD-ROM dołączonej do podręcznika. Każde polecenie można ponownie odsłuchać, klikając na tę ikonkę. Ćwiczenia z naklejkami oznaczono w ten sposób. Aby zobaczyć naklejki, należy powiększyć ćwiczenie. Naklejki możemy dowolnie przemieszczać. Ta ikona natomiast kieruje nas do plakatów, na których również możemy korzystać z narzędzi. Na każdej lekcji piątej znajduje się animowana historyjka do rozdziału oraz sekcja Let's Sing, czyli ćwiczenie ułożone na podstawie wybranej piosenki z rozdziału. Dzięki temu przyciskowi wchodzimy w słowniczek. Po kliknięciu obrazka możemy usłyszeć wymowę danego słowa oraz zobaczyć jego pisownię. Można też ponownie posłuchać wymowy każdego słówka, klikając na ikonkę z nutkami. W zależności od potrzeb możemy wybrać słówka z danej lekcji, rozdziału lub wszystkie słówka z podręcznika ułożone alfabetycznie. Możemy też wymieszać kolejność słówek w obrębie wybranej lekcji. Klikając z kolei ten przycisk, powracamy do alfabetycznego spisu. Dzięki tej funkcji wchodzimy do zbioru kart obrazkowych. Karty podzielono nie tylko według rozdziałów, lecz również tematycznie. Klikając tę ikonę, możemy stworzyć dowolny układ kart i pracować dzięki temu z kilkoma obrazkami naraz lub szybko stworzyć na przykład ćwiczenie typu memory. Karty można dowolnie wymieniać.
Aby powrócić do pojedynczego układu kart, klikamy tę ikonkę. Klikając tę ikonkę, wracamy do podręcznika, natomiast ta ikona kieruje nas do zeszytu ćwiczeń. W podręczniku dostępny jest ponadto film wideo podzielony na 3 odcinki. Tutaj także możemy pokazać tekst, wydrukować go oraz skorzystać z instrukcji, jak pracować z filmem. Ta ikona natomiast przenosi nas do krzyżówki obrazkowej, która utrwala słownictwo z całego podręcznika. W każdej chwili można też wydrukować rozkładówkę aktualnie widoczną na tablicy. Życzymy owocnej pracy i dobrej zabawy z Hello 2.